Witam Was. Wszyscy jesteśmy świadomi naszej długiej i trudnej historii, historii sąsiedztwa polsko-niemieckiego. Zdajemy sobie sprawę z tego, że Niemcy nieraz mieli kontrolę nad Polską. Czy to bezpośrednio za pomocą wojska, czy to pośrednio za pomocą własnej agentury zamontowaną na szczytach polskiej władzy. Ale teraz jest coś nowego. Teraz wchodzimy w nową mądrość etapu, gdzie rządy państw europejskich zostaną zredukowane do roli zarządzających elit tubylczych, pilnujących, by wdrażać z góry narzucone plany. Jedni to nazywają Czwartą Rzeszą, jedni to nazywają projektem Europa, ale mniejsza o nomenklaturę. Najważniejsze, że pojawiły się plany tej idylli, którą wymyślili Niemcy, a będą nam ją wdrażały różne PiSy, PO czy inne hołownie. Na ekranie macie broszurę pilotażowego projektu Smart City Charta. To jest karta inteligentnego miasta, która będzie pokazywała, jak będzie przebiegała zrównoważona cyfrowa transformacja władz lokalnych. Broszura jest opublikowana przez Federalne Ministerstwo Środowiska, Ochrony Przyrody i Bezpieczeństwa Jądrowego oraz Federalne Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Budownictwa i Wspólnoty. Oczywiście nie możemy zapominać, że to jest projekt dotyczący miast niemieckich, no ale jeżeli wdrożenie zostanie zakończone sukcesem, będą te modele przenoszone na inne miasta, także tych landów podbitych, czyli między innymi będzie to dotyczyło największych miast Polski. Nie możemy zapominać, że pieniądze, nad którymi tak się brandzlują w TVP politycy pisowscy i politycy lewicy, nowej lewicy, no bo lewicą to oni są wszyscy, pójdzie z jednej strony na zielone technologie, a to jest wprowadzane pod kątem zielonych technologii oraz na tak zwaną, na te cyfrowe innowacje. I to jest kwintesencja, na co między innymi oczywiście te pieniądze pójdą. Przyszłość w nowym ładzie, w nowym europejskim ładzie, bo myślę, że wszyscy jesteście tego świadomi, że ten pisowski nowy ład to jest tylko etap przejściowy. Życie Europejczyka w nowym europejskim ładzie to jest życie, w którym człowiek musi dostosować się do maszyny, w którym człowiek będzie uzależniony od wyborów maszyny, w którym nie będzie już własności prywatnej, bo wszystko albo dostaniesz, albo będziesz mógł sobie wypożyczyć. Ja tutaj Klausa Schwaba nie cytuję. Ja cytuję ten oficjalny raport państwowych jaczejek. Oczywiście, no w końcu chyba największy lobbysta na świecie, no byłoby to dziwne, <laughs> gdyby nie miał wpływu na dobrą sprawę gospodarkę, której interesy on reprezentuje. To jest społeczeństwo, w którym nie będzie już demokracji, ponieważ sztuczna inteligencja będzie ciebie na tyle znała, że no po co ty masz się wysilać i iść głosować, jeszcze te kartki, drzewa będą w ogóle cierpieć, że ty jakieś kartki tam wysyłasz. Sztuczna inteligencja będzie ciebie na tyle znała, że ona będzie wasze wybory, w sensie nasze wybory będzie znała, będzie je sumowała i to po co to komu demokracja?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
<laughs> Przejdźmy do cytatów, bo myślę, że część z Was myśli, że ja coś tutaj mogę naginać. Otóż niestety nie. Społeczeństwo ma być super efektywne. Można wywnioskować po tych akapitach, że no, żeby to społeczeństwo było super efektywne, w tym wymiarze, o którym oni piszą, no to nie będzie własności prywatnej, przynajmniej jeżeli chodzi o sferę mieszkań i samochodów. Żaden budynek nie będzie pusty, żaden samochód nie będzie pusty. No to czyli no nie możesz kupić sobie samochodu, no bo siłą rzeczy ileś tam procent swojego życia, parędziesiąt, będzie on stał pusty. A jeżeli chodzi o mieszkania, no to to jest też to, co mówił Klaus Schwab, że no lokale będą wykorzystywane maksymalnie. Fakt, nie będzie czynszu, ale no, albo będzie ktoś dokoptowany, tak jak za komuny. Była jakaś rodzina, kilku domowników było, ale wyszło aparatczykom komunistycznym, że ten jeden pokój to jest za dużo. No jakiegoś obcego faceta <laughs> się dokoptowało, no akurat tam, nie wiem, odbudowywał Warszawę czy coś, to tam sobie zamieszkał, potem ludzi sprowadzał. Oczywiście to nie będzie tak, że własność prywatna będzie zakazana. No nie. Ludzie zaufani, ludzie elity. Myślę, że aparatczycy pisowscy będą docenieni za to, że no jakby nie było, wszyscy, no to nie chodzi tylko o Mateusza Morawieckiego, ale wszystkie osoby, które są w rządzie, wszystkie osoby, które z nadania partyjnego obsiadły spółki Skarbu Państwa, no również będą przyszłą elitą, którym nie będzie zapomniane mimo wszystko, że dopinają projekt Czwartej Rzeszy, dopinają tego typu projekty, które już się urodziły, jak Smart City Herta. Społeczeństwo post wyboru. To jest bardzo infantylny przykład, ale pokazuje, że no, ten nowy Europejczyk no, już nie będzie musiał nawet planować czynności życiowej, jak dotarcie z punktu A do punktu B. To oczywiście może wydawać się bardzo kuszącą ofertą, ale no, osoba, za którą wszystko będą robiły algorytmy i pod pupkę podstawiały, póki będzie grzeczny, no to niejako, jak już teraz straciliśmy instynkt, prawda, do tego, w stosunku do naszych przodków, Tak teraz z jednej strony będziemy całkowicie uzależnieni i jeżeli ktoś się wybudzi, no to będzie już bezradny do kwadratu. Sztuczna inteligencja zastępuje wybór. Nigdy nie będziesz decydował o konkretnym autobusie. Wsiądź do pociągu, a on wybierze najszybszą drogę z punktu A do punktu B. Nie wiem, w jaki sposób oni chcą to rozwiązać, to jest tylko przykład. No ale tak jak powiedziałem przed chwilą, człowiek będzie uwolniony od najprostszych życiowych wyborów. Sztuczna inteligencja, no oczywiście w domyśle, bo to wiecie, jak to będzie w socjalizmie, w domyśle podstawi ci samochodzik, podstawi ci, powie ci, w który pojazd wejść, gdzie będzie przesiadka, bo tak to się skończy. Nie mogą w ekologicznej utopii, no zbiorką nie będzie cię dowoził na to samo miejsce, prawda? Trzeba będzie troszkę podreptać, może jakąś hulajnogę znajdziesz, może jakiś rowerek miejski. Jak w grze komputerowej idziesz, leżą przedmioty, ty bierzesz, jedziesz dalej, zostawiasz, nikt nic nie niszczy oczywiście. Będziemy siebie nawzajem oceniać, bo system będzie wiedział, że ty tutaj jechałeś, system będzie wiedział, że ty tą hulajnogę odstawiłeś na środku i może nawet kto ją zadrapał. No i zobaczycie, że system ma wszystko o tobie wiedzieć. Dzięki informacjom o dostępnych wspólnych dobrach i zasobach, posiadanie czegoś na własność nie ma sensu. Własność prywatna może rzeczywiście stać się luksusem. Dane mogą uzupełniać lub zastępować pieniądz jako walutę. Tak widzicie, własność prywatna nie będzie zakazana, będzie luksusem. To już nie będę mówił, kto tutaj będzie zasłużony w Nowym Ładzie, w nowym Europejskim Ładzie, ale reszta będzie bazowała na produktach, które będą dostępne dla wszystkich, dostępne dla ludzi nieuprzywilejowanych. No ale tak swoją drogą, zobaczcie, teraz jest afera, że na pieniądzach różne zarazki zostają, prawda? <laughs> A jeżeli będziemy żyli w społeczeństwie, w którym dany przedmiot jest dziennie wykorzystywany przez dziesiątki albo setki ludzi, jak tam się będą roznosiły różne choróbska i grzybiska, prawda? Ale teraz to nie jest ważne, teraz się cieszymy. 770 miliardów wręcz, wręcz nam to dają, prawda? No i bardzo ciekawy jest ten powracający i coraz częściej powtarzający się motyw z różnych źródeł, nie z tego raportu, to jest tylko <laughs> jeden kanał, jedno pudło rezonansowe, że dane będą walutą. No najprawdopodobniej to będzie tak, że jeżeli wszyscy albo większość z nas będzie żyła z socjalu, no to korporacje będą biły się o naszą uwagę. No i to będzie może tak jak w gierkach na Androida, albo może zapłacić, albo musisz obejrzeć reklamę. Ja pamiętam taki odcinek z pierwszej serii Czarnego Lustra, zanim ta seria po prostu spadła jakościowo na łeb na szyję. Pierwsza seria moim zdaniem była epicka, gdzie to był ten świat, gdzie oni na tych rowerach wszyscy jeździli, mieszkali w takim jakby zagrodach, które były otoczone monitorami i no właśnie mogę sobie symulować, że to twoja zagroda, tam obok jest jakaś łąka czy jakieś inne pierdoły. Rzeczywiście nie miałeś żadnego przedmiotu i kiedy główny bohater mył zęby, no to odliczało mu się ileś tam, nie wiem, tam tej waluty za to, że no jakąś drystkę pasty do zębów dostał. Musiał obejrzeć reklamę, a jeżeli zamknął oczy oglądając tą reklamę, system wiedział, że oszukuje, no i jakieś takie bardzo, ale to bardzo przeszkadzające dźwięki zaczął nadawać no i kazał mu jednak tą reklamę obejrzeć. To idziemy w tym kierunku. Oczywiście w pierwszych dekadach to nie będzie tak inwazyjne. To będą musieli być ludzie na tyle uzależnieni od systemu i na tyle bezradni, no że takie numery będzie można robić. No i reszta będzie mówiła, no rzeczywiście on oszukał. <laughs> On oszukał, nie obejrzał tej reklamy. To nie można tak oszukiwać korporacji, która dostarcza reklamy i dostarcza nam dobra, prawda? Społeczeństwo postrynkowe. Bo wielu z was myśli, w tym ja, no o ja naiwny, że jeżeli zostaną wprowadzone transakcje bezgotówkowe, bezalternatywne, no to system będzie wszystko o tobie wiedział. Fakt, można się przyzwyczaić do życia w takim systemie, nie mając alternatywy oczywiście, bo no nie zdajemy sobie sprawy, jak my już teraz jesteśmy śledzeni, więc to zapomnienie będzie niejako błogosławieństwem, ta ignorancja. Tyle, że tutaj wchodzimy na nową mądrość etapu, nie co kto kupił, nie ile i za co i kiedy i gdzie to kupił, ale jeszcze Niemcy chcą wiedzieć, dlaczego to kupiłeś, <laughs> a po co ci to jest, a może to dla dobra Matki Ziemi nie powinieneś tego kupować, prawda? No i co tutaj jeszcze mamy? Wisienkę na torcie, społeczeństwo postgłosujące, czyli no nazywajmy sprawy po imieniu społeczeństwo postdemokratyczne. Otóż wychodzą z założenia, że po co głosować, skoro system i tak zna twoje preferencje, twoje wybory, po co tracić czas na demokrację, na wybieranie jakichś palantów, którzy na dobrą sprawę są maszynkami do głosowania, prawda? Sztuczna inteligencja zrobi to dla ciebie lepiej. Przypominam to, <laughs> to są raporty, co siedzi w głowach niemieckich polityków. Ponieważ wiemy dokładnie, co ludzie robią i czego chcą, jest mała potrzeba wyborów, głosowania większościowego czy głosowania. Dane behawioralne mogą zastąpić demokrację jako społeczny system informacji zwrotnej. Nic dodać, nic ująć, ale mamy 770 miliardów, żeby to opracować. Rewelacja. A potem nasze dzieci to spłacą przez 37 lat. No i to tyle. Temat zostawiamy otwarty. Jestem ciekawy, co na ten temat sądzicie. Może to jest dobry deal. Nie będziemy nic robić, będziemy żyć skromniej, ale za to będziemy mieli dużo wolnego czasu. Z jednej strony, no może nikt nie będzie chciał się buntować, ale z drugiej strony wiemy, że jak ktoś za dużo w chacie siedzi <laughs> na socjalu, to głupie pomysły do głowy przychodzą, prawda? Więc no, jestem bardzo ciekawy, co pisowscy aparatczycy z Mateuszem Morawieckim na czele na naszą starość nam gotują i jaką starość, jakie życie gotują naszym dzieciom. Gotują. <laughs> Ojejku. Czekam na wasze komentarze. Jeżeli macie chwilę czasu, zostańcie ze mną na tym kanale. Dajcie chociaż szansę jakiemuś filmowi, wejdźcie na główną stronę i porozglądajcie się po playlistach. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. Pamiętajcie, że to wy jesteście wsparciem. Wasze komentarze, samo to, że no, wybieracie temat w ciemno, jeżeli pojawia się w proponowanych i ufacie, że no, będzie przemycone coś ciekawego, <laughs> mimo wielu, wielu niedoskonałości, no to, że jednak ten czas nie będzie stracony. Bardzo Wam dziękuję za zaufanie i życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.